Poznajcie rowerek trójkołowy JAZZ. Teraz pokażę Wam, jak go złożyć. Oto składowe. Rama z siedziskiem, uchwyty dla rodzica, koła, błotnik, pedały, daszek, worek z funkcją plecaka. Montaż zaczynamy od rozłożenia ramy z siedziskiem oraz zamontowania uchwytu dla rodzica. Otwieramy boczne pałąki za pomocą przycisku blokującego, a następnie rozkładamy siedzisko rowerka do chwili usłyszenia dźwięku klik. Teraz wsuwamy uchwyt rodzicielski i zabezpieczamy dźwignię blokującą. Ok, możemy teraz rozłożyć kierownicę rowerka. Robimy to do momentu, gdy usłyszymy klik, a następnie zamykamy z powrotem boczne pałąki. Następnie wyciągamy tylną oś rowerka i blokujemy ją. Czas połączyć ramę z tylnymi kołami. Wsuwamy je w otwór w ramie, aż usłyszymy klik. Tak samo z drugiej strony. Kolejny etap. Nakładamy błotnik na widelec przedniego koła i podnosimy dźwignię łączącą przednie koło z kierownicą. Umieszczamy je w ramie rowerka. Teraz czas na pedały. Wkładamy je w otwory przedniego widelca, aż usłyszymy klik. Teraz blokujemy je tą dźwignią, jeśli maluch może już samodzielnie pedałować. Jeśli dziecko jest na to jeszcze za małe, odblokowujemy dźwignię i korzystamy z funkcji wolnego koła. Kolejny krok to daszek. Wpinamy go w oparcie siedziska, aż usłyszymy klik. Daszek łatwo się składa i rozkłada. Jeśli chcemy, by chronił malucha przed mocniejszym słońcem, rozkładamy go maksymalnie z osłonką na końcu. I ostatni etap, worek. Dzięki pasom możemy go nosić jako plecak. Przed zaczepieniem ściągamy pasy, zawieszamy worek na uchwycie i zapinamy rzepy na tylnej osi rowerka. Ten rowerek ma regulowany podnóżek. Rozkładamy i składamy go prosto, odciągając dźwignię i ustawiając pozycję. Pamiętajmy, że przy rozłożonym podnóżku zawsze wyłączamy blokadę pedałów w przednim kole. Jeśli dziecko może pedałować samodzielnie, kierownicę łączymy z przednim kołem. Jeśli nie, opuszczamy przycisk na błotniku do chwili zablokowania. Pamiętajmy o regulacji pasów. Zrobimy to łatwo paroma ruchami. Uchwyt rodzicielski możemy łatwo dopasować do naszego wzrostu. Odblokowujemy dźwignię, wciskamy metalowy zatrzask i ustawiamy długość uchwytu. Upewnijmy się, że wszystko jest zabezpieczone. A gdy maluch będzie gotowy, by samodzielnie jeździć, możemy zmienić rowerek kilkoma ruchami. Wyciągamy daszek, zdejmujemy worek, demontujemy uchwyt rodzicielski. Ok, teraz wyjmujemy barierki ochronne i odblokowujemy kierownicę.
Wyciągamy pasy. Najpierw przeciągamy je przy klamrze z przodu rowerka, a następnie przez otwory w oparciu. Teraz pas krokowy. Wykręcamy śrubę mocującą siedzisko i śrubę mocującą pas pod spodem siedziska. OK! A kiedy chcemy zabrać rowerek ze sobą, możemy go wygodnie złożyć. Chowamy uchwyt rodzicielski i otwieramy boczne pałąki. Pociągamy za dźwignię na kierownicy i składamy. Teraz pociągamy za dźwignię blokującą na uchwycie rodzicielskim i składamy oparcie siedziska na ramię. Daszek przekładamy w stronę tylnych kół, o tak. Tylną oś rowerka składamy pod spodem ramy. Rowerek po złożeniu ma super mały rozmiar. Gdy rozłożymy tylne koła, możemy go ciągnąć jak walizkę, trzymając za uchwyt rodzicielski. Jeśli chcemy zdemontować tylne koła, wciskamy te przyciski na tylnej osi. Możemy też zdemontować przednie koło. Wciskamy ten przycisk na ramię rowerka i wyciągamy koło. Rowerek gotowy do zabrania w podróż. Możemy go łatwo przenieść i to jedną ręką. Proste, prawda?